W królestwie prawdziwej zbrodni niewiele historii wywołuje tyle intryg i przerażenia, co Susan Wright, niesławnie nazwany niebieskookim rzeźnikiem Teksasu. Ta mrożąca krew w żyłach saga zachwyciła publiczność na całym świecie, a jej makabryczne szczegóły wywołują dreszcze w kręgosłupie nawet najbardziej doświadczonych obserwatorów. Dzięki mieszance zdrady, przemocy i oszustwa przypadek Susan Wright stał się nawiedzającym przypomnieniem ciemności, która może czaić się w pozornie zwykłym życiu. Historia Susan Wright rozgrywa się jak koszmar ożywiony, zwracając uwagę nie tylko na swoją brutalność, ale także na niepokojące spostrzeżenia, jakie oferuje w zawiłości ludzkich zachowań. Z zewnątrz Susan i Jeffrey Wright wydawali się idealną parą, żyjąc amerykańskim snem w swoim uroczym domu w hrabstwie Harris, Teksas. Jednak za zamkniętymi drzwiami ich rzeczywistość nie była idylliczna. Gdy pojawiły się szczegóły zbrodni Susan Wright, media wykorzystały sensacyjny charakter sprawy, rzucając ją w centrum uwagi i wywołując powszechną fascynację. Nagłówki rozbrzmiewały szokującymi rewelacjami, przyciągając widzów chętnych do odkrycia prawdy kryjącej się za fasadą małżeńskiego szczęścia. Dołącz do nas, zagłębiając się w głębie tej mrożącej krew w żyłach opowieści, odkrywając warstwy oszustwa i rozpaczy, które ostatecznie zakończyły się tragedią. Od początkowych szeptów podejrzeń, po porywający dramat na sali sądowej, który nastąpił. Zbadamy każdy zwrot sprawy Susan Wright, starając się zrozumieć motywacje stojące za jej ohydnymi działaniami i trwały wpływ, jaki wywarły na wszystkich, którzy zostali dotknięci wydarzeniami, które się rozwinęły. Przygotuj się na podróż do serca ciemności, gdzie granica między sprawcą a ofiarą zaciera się, a sprawiedliwość wisi na włosku. Historia Susan Wright zaczyna się w sercu Teksasu, gdzie urodziła się w pozornie zwyczajnej rodzinie z nadziejami i marzeniami jak każda inna. Wychowana w Houston, wczesne lata Susan były naznaczone poczuciem optymizmu i kreatywności. Od najmłodszych lat wykazywała naturalny talent do tańca i żywiła aspiracje, by pewnego dnia zostać choreografem, jej duch niezrażony wyzwaniami, które przed nami stoją. Pomimo jej ambicji droga Susan do sukcesu nie była pozbawiona przeszkód. Po ukończeniu szkoły średniej stanęła w obliczu niepowodzeń w dążeniu do wyższego wykształcenia, nie mogąc dostać się na studia. Niezrażona wzięła sprawy w swoje ręce, zdeterminowana, by poprzez ciężką pracę i wytrwałość wyrzeźbić sobie przyszłość. W tym czasie Susan skrzyżowała ścieżki z Jeffreyem Andrew Wrightem, mężczyzną, który odegrał kluczową rolę w kształtowaniu jej przeznaczenia. Ich pierwsze spotkanie w restauracji Galveston wywołało burzliwy romans, a urok i charyzma Jeffreya szybko przekonały Susan.
Pomimo ośmioletniej różnicy wieku, para przyciągnęła się do siebie, ich połączenie pozornie nierozerwalne. Jednak pod powierzchnią ich początkującego związku zaczęły pojawiać się oznaki kłopotów. Zmagania Jeffreya z nadużywaniem alkoholu i substancji odurzających rzucają cień na ich szczęście, podnosząc czerwone flagi, których Susan nie mogła zignorować. Pomimo obietnic zmian, demony Jeffreya nadal prześladowały ich związek, pozostawiając Susan zmagającą się z poczuciem niepewności i strachu. Jednak w środku zamieszania Susan stanęła przed nowym wyzwaniem – macierzyństwem. Wraz z przybyciem ich pierwszego dziecka, Bradley'a, Susan miała nadzieję, że radość rodzicielstwa zbliży ją do Jeffreya i umocni ich więź. Ale wraz ze wzrostem wymagań życia rodzinnego, tak samo obciążenie ich związku, ujawniając pęknięcia, które groziły rozerwaniem ich na strzępy. Pomimo jej najlepszych starań, aby utrzymać rodzinę razem, Susan znalazła się w pułapce cyklu nadużyć i manipulacji, starając się pogodzić mężczyznę, którego kochała, z potworem, którym się stał. Z każdym dniem fasada ich doskonałego życia rozpadała się, pozostawiając Susan konfrontację z trudną rzeczywistością swojej sytuacji. Gdy napięcia osiągnęły punkt wrzenia, Susan stanęła przed niemożliwym wyborem. Dalej żyć w strachu lub wziąć sprawy w swoje ręce. Nie wiedziała, że jej decyzja zmieni bieg jej życia na zawsze, pogrążając ją w koszmarze, z którego nigdy nie mogła w pełni uciec. Na powierzchni rodzina Wright wydawała się być uosobieniem podmiejskiej błogości, mieszkający w przytulnym domu położonym przy cichych ulicach hrabstwa Harris w Teksasie. Wraz z dwójką uroczych dzieci, Bradleyem i Kaylee, oraz wiernym psim towarzyszem imieniem Buck, emanowali aurą szczęścia i zadowolenia, która przeczyła mrocznym prawdom czającym się pod powierzchnią. Sąsiedzi czule mówili o Susan Wright, chwaląc ją jako oddaną matkę i kochającą żonę, podczas gdy uprzejma postawa Jeffreya Wrighta przyciągała go do otaczających go osób. Razem namalowali obraz domowej harmonii, który wydawał się prosto z bajki. Jednak za zamkniętymi drzwiami rozwinęła się inna rzeczywistość, nękana nadużyciami, kontrolą i manipulacją. Zewnętrzny urok Jeffreya maskował ciemniejszą stronę, taką, która rozkoszowała się sprawowaniem władzy nad rodziną żelazną pięścią. Od samego początku ich małżeństwa Susan znalazła się w sieci strachu i zastraszania, a każdy jej ruch był analizowany i nadzorowany przez nieustanne żądania męża. Obraźliwe zachowanie Jeffreya nie znało granic, atakując nie tylko Susan, ale także ich niewinne dzieci. Jego surowe zasady i nieuzasadnione oczekiwania rzucają cień na ich codzienne życie, pozostawiając Susan starającą się utrzymać iluzję normalności w obliczu narastającego zamieszania.
Najmniejsze odstępstwo od standardów Jeffreya spotkało się z napaściami słownymi, upokorzeniem, a nawet przemocą fizyczną, przerażającą rzeczywistością, którą Susan i jej dzieci musiały znosić w milczeniu. Finansowo skąpstwo Jeffreya nie znało granic, pozostawiając Susan walczącą o związanie końca z końcem na skromnym zasiłku, podczas gdy on pozwalał sobie na swoje wady bez kontroli. Jego obietnice reformy były puste, a jego czyny przemawiały głośniej niż słowa, gdy pogrążał się w uzależnieniu i okrucieństwie. Dla Susan każdy dzień był delikatnym balansem, poruszając się po zdradzieckich wodach nastrojów męża i napadów złości, starając się chronić swoje dzieci przed krzywdą. Ale gdy fasada ich idealnego życia rodzinnego zaczęła się rozpadać, Susan balansowała na krawędzi rozpaczy, uwięziona w koszmarze, który sama stworzyła. Dom Wrightów, niegdyś sanktuarium miłości i ciepła, stał się polem bitwy, na którym Susan niestrudzenie walczyła, aby chronić swoje dzieci przed okropnościami rozgrywającymi się na ich oczach. Ale gdy uścisk Jeffreya zacisnął się, Susan zdała sobie sprawę, że ucieczka jest daremna. Jej jedyną pociechą jest nadzieja, że pewnego dnia sprawiedliwość zwycięży i prawda w końcu wyjdzie na jaw. Gdy napięcia gotowały się pod powierzchnią ich pozornie idyllicznego życia, rodzina Wright balansowała na krawędzi przepaści. Ciężar obraźliwego zachowania Jeffreya spoczywał na Susan jak duszący koc. Noc po nocy znosiła jego tyrady i napady złości, trzymając się nadziei, że w końcu sytuacja się poprawi. Ale gdy dni rozciągały się na tygodnie, a tygodnie na miesiące, Susan pogrążyła się w rozpaczy. Jej marzenia o lepszej przyszłości prześlizgują się jej przez palce jak ziarenka piasku. To było w pamiętną noc 13 stycznia 2003 R, kiedy kipiące napięcia między Susan i Jeffreyem w końcu osiągnęły punkt wrzenia, którego kulminacją była gwałtowna konfrontacja, która na zawsze zmieniła bieg ich życia. Gdy Jeffrey wrócił do domu ze swojego wieczoru na siłowni, jego pobudzenie było wyczuwalne w powietrzu. Susan przygotowała się na kolejną falę nadużyć. Jej serce było ciężkie od strachu. Ale to, co wydarzyło się później, przeciwstawiło się wszelkim oczekiwaniom, pogrążając Susan w koszmarze, z którego nigdy nie mogła się w pełni obudzić. Gdy Jeffrey zademonstrował techniki bokserskie swojemu młodemu synowi, Bradleyowi, Susan z przerażeniem patrzyła, jak jej najgorsze obawy urzeczywistniają się na jej oczach. Kiedy Bradley cofnął się ze strachu, wściekłość Jeffreya zagotowała się, a jego pięści spadły na bezradne dziecko z zaciekłością, która sprawiła, że Susan się zataczała. W desperackiej próbie ochrony syna Susan interweniowała, błagając Jeffreya, aby przestał, zanim będzie za późno. Ale jej prośby padały na głuche uszy. Furia Jeffreya narastała z każdą mijającą chwilą, aż Susan wpatrywała się w twarz czystego zła. To właśnie wtedy, w chwili rozpaczliwej desperacji, Susan podjęła decyzję, która wszystko zmieni. Z sercem bijącym w piersi postanowiła wziąć sprawy w swoje ręce, a jej umysł pędzi myślami o ucieczce i przetrwaniu.
Gdy Jeffrey wycofał się do ich sypialni, Susan wykorzystała okazję do uderzenia, wykorzystując swoje umiejętności tancerki, aby zwabić go w fałszywe poczucie bezpieczeństwa. Z jedwabną szatą nałożoną na smukłą sylwetkę tańczyła przed nim, a jej ruchy były hipnotyczne i ponętne. A gdy obrona Jeffreya rozpadła się, Susan uderzyła siłą zrodzoną z desperacji, a jej ręce trzymały nóż z precyzją graniczącą z szaleństwem. Wydarzenia, które nastąpiły, były rozmyciem bólu i chaosu, gdy Susan rozpętała stłumioną wściekłość na męża, z dzikością, która sprzeciwiała się zrozumieniu. Z każdym dźgnięciem noża egzorcyzmowała demony, które nawiedzały ją tak długo, a jej krzyki odbijały się echem w nocy, gdy walczyła o przetrwanie. Kiedy kurz w końcu opadł, Jeffrey leżał nieruchomo na łóżku, a jego siła napędowa plamiła prześcieradła pod nim. A kiedy Susan stała nad nim, jej ręce drżały z mieszanki strachu i triumfu, wiedziała, że nie będzie odwrotu. Bo tej pamiętnej nocy, w głębinach ciemności, Susan Wright przekroczyła linię, z której nie mogło być powrotu. Linię, która oddzielała ją od kobiety, którą kiedyś była, i potwora, którym się stała. W następstwie brutalnego ataku Susan stanęła przed trudnym zadaniem: ukryciem dowodów swojej zbrodni i uniknięciem wykrycia przez organy ścigania. Z ciężarem winy spoczywającym na jej barkach wyruszyła w desperacką misję zatarcia śladów i zakopania prawdy wraz z martwym ciałem męża. Pod osłoną ciemności Susan zabrała się do pracy, a jej ręce drżały, przeciągając bezwładną postać Jeffreya z ich sypialni na podwórko. Z każdym krokiem ciężar jej działań spoczywał na niej, rzeczywistość tego, co zrobiła, tonęła z obrzydliwym łomotem. A jednak naciskała, kierując się pierwotnym instynktem przetrwania i lękiem przed konsekwencjami, które ją czekały. Przybywając do płytkiego dołu, który Jeffrey wykopał w weekend, postanowienie Susan zachwiało się przez ulotną chwilę. Jej umysł zataczał się ogromem tego, co miała zrobić. Ale z widmem odkrycia wyłaniającym się w jej umyśle, odsunęła na bok swoje wątpliwości i zabrała się do pracy, jej ruchy mechaniczne i pozbawione emocji. Z żmudną precyzją Susan opuściła martwe ciało Jeffreya do prowizorycznego grobu, drżąc rękami, pokrywając go brudem i gruzem. A kiedy stała nad jego ostatnim miejscem spoczynku, ogarnęło ją odrętwienie. Ciężar jej działań zapadł się z głęboką pewnością. Ale nawet gdy Susan pochowała ciało męża, prawda odmówiła pozostania pochowana razem z nim. W następnych dniach szepty podejrzeń zaczęły krążyć po cichych ulicach hrabstwa Harris, rzucając cień wątpliwości na starannie zbudowaną fasadę Susan. Nie minęło dużo czasu, zanim organy ścigania zstąpiły do domu Wrightów. Ich obecność była ponurym przypomnieniem okropności, które leżały ukryte pod powierzchnią. Z każdą mijającą godziną pętla zaciskała się wokół szyi Susan, a jej fasada niewinności rozpadała się w obliczu przytłaczających dowodów.
A kiedy prawda w końcu wyszła na jaw, była bardziej przerażająca, niż ktokolwiek mógł sobie wyobrazić. Na podwórku domu Wrightów śledczy odkryli makabryczne szczątki ciała Jeffreya, jego martwą formę z bliznami po dzikim ataku Susan. Gdy pełny zakres zbrodni Susan wyszedł na jaw, społeczność cofnęła się z przerażenia, walcząc o pogodzenie się z potwornymi czynami popełnionymi pośród nich. I gdy Susan stanęła przed sądem przed konsekwencjami swoich działań, prawda o tym, co wydarzyło się tej pamiętnej nocy, stała się jasna dla wszystkich. W końcu żadna ilość oszustwa lub zaprzeczenia nie mogła usunąć plam krwi, które oznaczały dom Wrightów ponure przypomnienie ciemności, która czaiła się za zamkniętymi drzwiami, czekając na odkrycie. Proces Susan Wright, nazwany niebieskookim rzeźnikiem z Teksasu, ogarnął naród, gdy rozwijał się na sali sądowej wypełnionej napięciem i emocjami. Gdy prokuratura przedstawiła swoją sprawę przeciwko Susan, mrożące krew w żyłach szczegóły jej zbrodni zostały ujawnione wszystkim, malując obraz brutalności i zdrady, które wstrząsnęły społecznością do głębi. Z każdym dniem procesu prokuratura przedstawiała górę dowodów przeciwko Susan, w tym analizę sądową ran Jeffreya i zeznania świadków, którzy obserwowali burzliwy związek pary. Fotografie miejsca zbrodni namalowały makabryczny obraz przemocy, która wybuchła w murach domu Wrightów, nie pozostawiając wątpliwości co do okropności, które wydarzyły się tej pamiętnej nocy. Ale gdy prokuratura przedstawiła swoją sprawę, zespół obrony Susan rozpoczął kontratak, stosując strategię, która miała na celu przedstawienie Susan jako ofiary znęcania się nad mężem, a nie zabójcy z zimną krwią. Ze łzami w oczach i namiętnymi prośbami o zrozumienie prawnicy, Susan namalowali obraz kobiety zepchniętej na skraj lat udręki i cierpienia. Centralnym punktem obrony Susan było twierdzenie o samoobronie, a jej prawnicy argumentowali, że Susan działała ze strachu o własne życie i życie swoich dzieci. Wskazali na historię przemocy i manipulacji Jeffreya jako dowód jego niebezpiecznej natury, przedstawiając go jako prawdziwego złoczyńcę tej historii. Ale być może najbardziej przekonującym argumentem wysuniętym przez zespół obrony Susan był niepokój emocjonalny, a jej prawnicy argumentowali, że działania Susan nie były napędzane złośliwością, ale desperacką chęcią ucieczki od cyklu nadużyć, który pochłonął jej życie. Wskazali na historię depresji i lęku Susan jako dowód jej kruchego stanu psychicznego, malując obraz kobiety zepchniętej na krawędź przez okoliczności poza jej kontrolą. Gdy proces dobiegał końca, ława przysięgłych stanęła przed trudną decyzją: skazać Susan za morderstwo lub uniewinnić ją w świetle łagodzących okoliczności otaczających sprawę. A kiedy werdykt został ostatecznie wydany, wywołał fale uderzeniowe na sali sądowej i poza nią. Pomimo twierdzeń Susan o samoobronie i cierpieniu emocjonalnym, ława przysięgłych ostatecznie uznała ją za winną morderstwa, skazując ją na 25 lat więzienia za rolę w śmierci Jeffreya.
Był to werdykt, który podzielił opinię i wywołał debatę w całym kraju. Niektórzy postrzegali Susan jako ofiarę okoliczności, a inni jako zimnokrwistego zabójcę, który zasługiwał na karę w najszerszym zakresie prawa. Ale niezależnie od tego, gdzie ktoś stanął w tej sprawie, jedno było jasne. Proces Susan Wright obnażył ciemne podbrzusze przemocy domowej, rzucając światło na okropności czające się za zamkniętymi drzwiami i druzgocące żniwo, jakie może przynieść tym, którzy zostali złapani w jego uścisk. A kiedy Susan rozpoczęła swoją długą podróż za kratkami, blizny po jej przeszłości służyły jako ciągłe przypomnienie ceny zapłaconej za uwolnienie się z cyklu nadużyć. Po wstrząsającym procesie Susan Wright spotkała się z ciężkim młotem sprawiedliwości, gdy sąd wydał wyrok, który na zawsze zmieni bieg jej życia. Uznana za winną brutalnego morderstwa jej męża, Jeffreya Wrighta, Susan została skazana na 25 lat za kratkami. Kara, która odzwierciedlała powagę jej działań i nieodwracalną stratę wyrządzoną jej rodzinie. Jednak gdy Susan marniała w swojej celi więziennej, na odległym horyzoncie pozostał promyk nadziei w postaci procesu apelacyjnego, ostatniej próby obalenia wyroku i zapewnienia szansy na odkupienie. Z zespołem prawniczym u boku Susan wyruszyła w podróż pełną niepewności i rozpaczy, trzymając się słabej nadziei, że pewnego dnia zostanie wymierzona sprawiedliwość. W miarę rozwoju procesu odwoławczego pojawiły się nowe dowody, które rzuciły nowe światło na okoliczności śmierci Jeffreya, podając w wątpliwość słuszność wyroku skazującego Susan i otwierając drzwi do możliwości drugiej szansy. Świadkowie przedstawili zeznania, które zakwestionowały narrację prokuratury, malując bardziej zniuansowany obraz wydarzeń, które miały miejsce tej pamiętnej nocy. Z każdym nowym objawieniem zespół obrony Susan przeprowadzał ponowny atak na sprawę prokuratury, wykorzystując niespójności i rozbieżności w dowodach, aby wzmocnić argumentację za ponownym rozpatrzeniem sprawy. A gdy koła sprawiedliwości znów się obróciły, Susan przylgnęła do nadziei, że pewnego dnia jej niewinność zostanie potwierdzona, pozwalając jej odzyskać życie i odbudować to, co zostało utracone. W oszałamiającym zrządzeniu losu wytrwałość Susan opłaciła się, gdy sąd przyznał jej apelację, powołując się na pojawienie się nowych dowodów, które podważały uczciwość jej procesu. Po obaleniu przekonania Susan ponownie znalazła się na krawędzi wolności, latarni nadziei w morzu rozpaczy. Ale nawet gdy wyrok Susan został zmniejszony, a jej zwolnienie z więzienia pojawiło się na horyzoncie, blizny po jej przeszłości nadal ją prześladowały, służąc jako surowe przypomnienie ceny zapłaconej za uwolnienie się z cyklu nadużyć.
I kiedy po raz kolejny wyszła na świat, Susan przysięgła, że nigdy nie zapomni prób i udręk, które doprowadziły ją do tej chwili, niosąc ze sobą ciężar swojej przeszłości jako świadectwo trwałej mocy nadziei i odporności. Przypadek Susan Wright, znanej niesławnie jako niebieskooki rzeźnik z Teksasu, przyciągnął uwagę opinii publicznej i mediów, stając się sensacyjną historią, która ogarnęła naród. Od nagłówków gazet po transmisje telewizyjne, szokujące szczegóły zbrodni i procesu Susan zostały otynkowane na każdej dostępnej platformie, przyciągając publiczność chorobliwą fascynacją i intrygą. Sieci telewizyjne domagały się omówienia sprawy, a programy dokumentalne, takie jak Court TV i 48 Hours Mystery, poświęcają całe odcinki sekcji zawiłości historii Susan. Widzowie dostroili się z niecierpliwością, urzeczeni zwrotami akcji The Trial i większymi niż życie postaciami w jego centrum. Ale to nie tylko telewizja uchwyciła spektakl procesu Susan. Hollywood również zauważyło, a filmowcy chętnie przenieśli jej historię na srebrny ekran. W 2012 roku ukazał się film fabularny Blue Eyed Butcher z aktorką Sarah Paxton w roli tytułowej. Film był udramatyzowaną opowieścią o zejściu Susan w szaleństwo, badając złożoność jej postaci i motywacje stojące za jej działaniami. Oprócz filmów fabularnych historia Susan trafiła również do sfery filmów dokumentalnych, a kanadyjska reżyserka Chloe Borland wydała w 2014 roku krótki film zatytułowany Koło Fortuny. Zainspirowany procesem Jeffreya Wrighta, dokument oferował surowe i niezachwiane spojrzenie na wydarzenia, które miały miejsce, rzucając światło na ciemne podbrzusze przemocy domowej i jej niszczycielski wpływ na osoby złapane w jej sieci. Ponieważ historia Susan nadal urzekała publiczność, stała się podstawą kultury popularnej, służąc jako pasza do niekończących się dyskusji i debat. Od forów internetowych po rozmowy na temat chłodnicy wody, wszyscy mieli opinie na temat przypadku niebieskookiego rzeźnika, z szerzącymi się teoriami i spekulacjami. Ale poza sensacją i spektaklem, historia Susan posłużyła jako otrzeźwiające przypomnienie realiów przemocy domowej i żniwa, jakie zbiera ona na swoich ofiarach. Gdy szał mediów ucichł, a światło reflektorów przeszło do następnej wielkiej historii, dziedzictwo Susan przetrwało jako przestroga, surowe przypomnienie niebezpieczeństw, które czają się za zamkniętymi drzwiami. Ostatecznie historia Susan nie była tylko nagłówkiem czy przypisem w historii. Była świadectwem odporności ludzkiego ducha i trwałej mocy nadziei w obliczu przeciwności losu. A gdy jej historia zniknęła z nagłówków gazet, a kamery przestały się kręcić, głos Susan pozostał. Szept na wietrze przypominający nam wszystkim kruchą granicę między miłością a szaleństwem oraz cenę zapłaconą za jej przekroczenie. Przypadek Susan Wright, niebieskookiego rzeźnika z Teksasu, jest nawiedzającym przypomnieniem głębi ludzkiej ciemności i złożoności ludzkiej kondycji.
Od samego początku jako pozornie zwyczajna opowieść o miłości i rodzinie zstąpiła w koszmar nadużyć, manipulacja i ostatecznie przemoc. Historia Susan służy jako otrzeźwiające przypomnienie o rozpowszechnieniu przemocy domowej i druzgocących żniwach, jakie może przynieść swoim ofiarom. Jej zejście w szaleństwo, napędzane latami udręki i rozpaczy, jest świadectwem podstępnej natury nadużyć i długości, do jakich niektórzy pójdą, aby uciec od jej uścisku. Ale historia Susan to nie tylko tragedia i rozpacz, to także historia odporności i nadziei. Pomimo okropności, które przeżyła, Susan znalazła siłę, by wstać i zabrać głos, ostatecznie szukając sprawiedliwości dla siebie i swoich dzieci. I chociaż jej ścieżka była pełna przeszkód i wyzwań, nigdy nie straciła z oczu światła na końcu tunelu, trzymając się nadziei, że pewnego dnia znajdzie odkupienie. Gdy medialny szał wokół sprawy Susan zanika w pamięci, jej dziedzictwo pozostaje przestrogą, surowym przypomnieniem niebezpieczeństw, które czają się za zamkniętymi drzwiami i znaczenia wypowiadania się przeciwko nadużyciom. Jej historia służy jako wołanie o zmianę, inspirując innych do uwolnienia się z cyklu przemocy i odzyskania życia. Ostatecznie podróż Susan jest świadectwem trwałej mocy ludzkiego ducha mocy, przetrwania, przezwyciężenia i znalezienia odkupienia w obliczu niewyobrażalnych przeciwności losu. A gdy jej historia zanika w annałach historii, jej głos pozostaje latarnią nadziei w świecie spowitym ciemnością.